Cześć, ja jestem Pixpro, witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. I słuchajcie, był przed chwilą update i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku sobie go przetestujemy, co się zmieniło, bo jest naprawdę sporo zmian. Mamy, słuchajcie, po pierwsze tutaj nowe lobby. Mamy tak, przeklęta technika, technika słomianej lalki. I mamy tutaj dwa nowe mityki, są dodane, takie z anime. Ja mam jeszcze... To do tego przejdę później, mamy nowe skiny anime. Oprócz tego, że są te dwa mityki, to właśnie one wypadają z takiej lamy. Mamy, słuchajcie, taki jakby nowy Battle Pass, taki dodatkowy. No i mamy tu darmowe tutaj sobie na przykład takie malowanie, czy taką emotkę. Oraz jest tu skin. I to, słuchajcie, kupujemy za 1000 fałdolców. Ja nie wiem, czy to kupię. Mamy dodatkowo tutaj za zadania lotnię taką, Nue. I na pewno, słuchajcie, tego darmowego Battle Passa całego będę chciał sobie zrobić. No ale co, no lecimy do gierki. Dobra, słuchajcie, jestem już w Battle Passie. I słuchajcie, zapomniałem wam powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, czyli że tydzień temu, no nie widziałem sensu o tym nagrywać, ale przywrócono taką rękawicę, taki grappler. Teraz ją możecie zobaczyć. Tak więc to też sobie tym dzisiaj myślę, że pogramy. Polecę sobie na... Chociaż w sumie sobie polecę tutaj. Zaparowane źródła. Co my tutaj mamy? Hello? Czy to nie jest jakaś mityczna moc? Jest jakaś nowa, czekajcie, tylko sobie zbiorę jeszcze jakieś inne bronie. Co my tu jeszcze mamy? O! O, i rękawice. No i dobra, mamy to. Technika słomianej lalki. Mam jakieś gwoździe i młotek. Nie wiem, o co chodzi. Szybka seria ciosów młotkiem występuje. Wystrzeliwuje gwoździe pełne. Czyli mogę tego użyć 3 razy. Dobrze, jak kogoś będę widział, no to sobie to przetestuję. Czekajcie, tu ktoś leci. No widzę tam. Chodź tu, chodź tu. Gościu. No skup się na mnie! Mógłbym go w sumie zabić, ale chcę to przetestować. Aha, to tak se działa. A!
O! Dobra, on miał te inne jeszcze mityki. Purpurowa próżnia, kewy. Dobra, nie wierzę, jak ja to przeżyłem. Bo był odklejony. Dobra, mamy tego dwa. Coś tu jest. Co jest? Nie wiem, jak to działa. Ale ciekawie. Stówę dostał. Dobra, to się wszystko ładuje. Dobra, dawaj mi to. A, to się nie ładuje akurat. A! Ej, on też dostał. Dobra, ja lecę za nim. Że kuźwa co?
A few moments later.
Dobra, jestem w drugiej gierce. Tamta gierka to była po prostu moja jakaś odklejka dziwna. Nie wiem, jak to się stało. Tym razem sobie polecę na pnące posiadłości. Sobie przejmę ten domek. Dobra, mam pompę. Nawet lepszą. Oh god, co my tu mamy, bro? Biorę sobie jedno. Co ty tu, Raptor, cały czas harczysz? Nie wiem, o co ci ziom chodzi. Myślę, że trzeba do nich zawitać. Nice.
Zarąbiste to jest na daleko. Jak to mu nie zadało? Tu jeszcze ktoś jest. Nie! Dobra, bo ja się sam zaraz tu zabiję. Daj mi lucik, ziomeczku. Lepszy karabin. No i przejmuję sobie flagę. No i dobra, słuchajcie, flaga już będzie przejęta. Co my tu mamy? Serio? I tyle? No tu jest jeszcze pompa. O, god, co my tu mamy? Złoty spazik? Dobra, nie biorę tego szczocha. Słuchajcie, tam jest typ na moim celowniku. Co jakby go tak ukatrupić? Chodź, ziomeczku, chodź. Nie! Jest, przeżyłem to. Bierzemy to. Pyk. Aha. No. Dobra, jesteś dosyć dobry.
Nie wiem, co ty, ziomek, tu zamierzasz robić. Czy ty próbujesz mnie zjarać? O kurde. Siemano. Nie wierzę, tu jeszcze ktoś jest. A tu jest lama. Dobra, ja już nie żyję. No iż kurde! No więc słuchajcie, jesteśmy jeszcze w jednej grze. Bo jeszcze, słuchajcie, chciałem zobaczyć sobie, jak ta lama cała działa. Chociaż nie wiem, czy teraz w ogóle będą te stare lamy. Ciknąca centrala. Dobra, lecę może tutaj na drzewko. I tutaj na drzewku, słuchajcie. Kurde, tylko jak się tu dostać? Musiałbym tak. Tak. Mamy tego mityka, słuchajcie. No i mamy, słuchajcie, tego mityka. W sumie te mityki są według mnie dosyć spoko. O, coś zyskałem. Dobra, przejedźmy sobie tutaj. To w ogóle była wakacyjna miejscówka w Fortnite. Mamy pompę. Kewy i let's go.
Ej! Ja przepraszam, ale co to jest? 300 przeklętej energii. Tak więc, no tu na pierwsze, że trzeba 1000. Według mnie update dosyć spoko. Dawno czegoś takiego nie było. Fajne nowe lobby. No niestety dzisiaj nie otworzyłem tych lam, ale to będzie wszystko. Jeśli film się spodobał, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. I siemano!